No i kawałek idziemy już taką wąską plażą z dużą ilością kamieni. Torpedownię widać już tam na horyzoncie. Zaraz zobaczymy, co będzie za zakrętem. Tam już może być ciekawie. Nie, nie taki duży. Dzisiaj jesteśmy na plaży w Mechelinkach. Zaparkowaliśmy przy molo. Tam są jakieś parkingi otwarte, więc spoko. I z Mechelinek idziemy w stronę Babich Dołów. Babie Doły, yy, byliśmy tam jakiś czas temu. Można zobaczyć to w poprzednich odcinkach. Co tam masz?
Te walce Artur zbiera, nie wiemy, co to jest w ogóle.
Z mola w Mechelinkach idziemy w stronę Babich Dołów. A Babie Doły są tam przed nami, jak ta widoczna na wodzie torpedownia. Są tutaj schodki, będzie można wejść na górę, ewentualnie próbować iść plażą, ale czy to się uda? Odchodząc kawałek od molo, mamy wejście na punkt widokowy. Zaraz tam pójdziemy, zobaczymy. Wychodzimy w takim miejscu dobrze oznaczonym, zejście na plażę. Ale jakież drogi tutaj mają. Tam gdzieś wzdłuż jakiegoś lasku. My idziemy w tamtą stronę i ten punkt widokowy teoretycznie gdzieś tam ma być. Dróżka przez las będzie nudna. Pójście tamtą drogą to niestety wejście w wioskę, która jest trochę daleko od, od wody. Tu jest jeszcze taka ścieżka wzdłuż y, y, brzegu, ale nie, tu nie ma przejścia. Można próbować iść tam dalej, ale hmm, ciekawe, czy tam jest jakieś przejście. Jeżeli jest, może było, ale zarośnięte. Albo sral, toaleta. Nie, tam nic nie ma.
Czyli trzeba wrócić i iść dołem. Chyba że ktoś jest kamikadze i zjedzie tędy na tyłku. No nic, wracamy. No i znów jesteśmy na tych samych schodach. Co mogę powiedzieć? No zejście z plaży i dojście na punkt widokowy. Powrót z powrotem to jakieś pół godzinki. Czemu piasek jest fioletowy? Hmm. Trudno powiedzieć. Punkt widokowy, na którym byliśmy, jest tam właśnie u góry. Jest kawałek jednak od tego wejścia. A tu ktoś namalował kota na kamieniu. No i kawałek idziemy już taką wąską plażą z dużą ilością kamieni. Torpedownię widać już tam na horyzoncie. Zaraz zobaczymy, co będzie za zakrętem. Znalazłem małe, zaciszne miejsce na chwilę odpoczynku. Ale strach tam podchodzić. To wszystko wisi na takim piasku. Masakra jakaś. To jest ten przesmyk, który pokazywałem z tamtej strony. Olbrzymie kamienie tutaj są. Dalej jest przejście, ludzie chodzą. A to jest to zejście, gdzie byliśmy tam w lesie, gdzie już doszliśmy ścieżką do końca i nie dało się już dalej iść. No teoretycznie karkołomna wędrówka na dół, ale jakiś kamikadze dałby radę zejść stamtąd na plażę. Nie, nie taki duży. Tam już może być ciekawie, ale chyba da się przejść. Tak jak mówiłem, nie jest źle. Można przejść po kamyczkach. Plażą również da się przemknąć. To jest ciekawe. Pod spodem jest taki sypki piasek. U góry coś twardszego, jakaś glina, podejrzewam. I robi się taka wypłukana wnęka. Można by zaryzykować stwierdzenie, że to pewnego rodzaju patyczek. No i powiem wam, że coraz bardziej się zastanawiam, czy da się tędy przejść. Z tego punktu widzenia nie da się. Ale podejdźmy bliżej. No ale tutaj to już nie będzie tak cudownie. Próbujmy.
Damy, o! W sumie jeszcze kawałek można dojść. No, może być ciężko, ale dacie radę. No, nóżki do góry i lecisz, lecisz. No i proszę Państwa, nasza zagadka rozwiązała się. Wygląda na to, że da się przejść. Z utrudnieniami oczywiście, ale da się przejść. Jak tam dalej jest? Jeszcze nie mam pojęcia. Może uda mi się tam dojść. A górą raczej byśmy nie przeszli, ponieważ tam jest teren wojskowy, lotnisko. Już widać nawet tutaj, że jest tam jakaś latarnia, siatka. No lipa. Więc pozostaje, pozostaje plaża. Temu niewiele brakuje, żeby spadł. Drzewa, które się osunęły pewnie w tym roku. I co? No idziemy dalej, idziemy dalej. Torpedownia coraz bliżej. Ludzie tędy przechodzą, da się przejść, więc spokojnie. No i czasami nie wiadomo, czy to sztuka, czy wandalizm. O panie, pranie już masz gwarantowane. I kurtki.
Walanie.
No już prawie jesteśmy. Torpedownia bardzo blisko. Tutaj, hmm, no ciekawe, no można próbować po tych kamieniach, jakichś betonach i tak dalej. Ale z tego co ja widzę, większość ludzi właśnie przychodzi tędy i idzie górą. No to zobaczmy, jak to tam wygląda. O jest, to wygląda, jakby stary dom się przewrócił. Może coś tu było. Ujmę to tak, jeżeli ktoś nie chce sobie skręcić kostki, to idzie górą, a jeśli ktoś ryzykuje, to dołem. No tak wygląda przejście górą. Trochę błota teraz, jest mokro. Ale dochodzimy tutaj do zejścia na plażę. No i tu już mamy resztki molo, torpedownię. Jesteśmy. Zejście, sami Państwo widzą. Tam dalej jest parking, więc jeśli ktoś chce, może tutaj od razu podjechać samochodem i sobie pięć minut dojść. Tak robiliśmy kiedyś tam ostatnio. I szliśmy w tamtą stronę. No dzisiaj to jest cel naszej wycieczki, także zobaczymy sobie jeszcze raz z bliska, jak, no prawie z bliska, jak wygląda torpedownia. No i cóż, zasuwamy z powrotem w stronę Mechelinek. Myślę, że już bez zbędnego ślimaczenia się i tak dalej, w jakąś godzinkę, półtorej uda nam się tam dotrzeć. Ale to wyjdzie w praniu. A i co jeszcze? Cała wędrówka z Mechelinek tutaj na Babie Doły pod torpedownię zajęła nam dwie godziny dwadzieścia minut, przy czym pół godziny przerwy mieliśmy na punkcie widokowym i szliśmy bardzo wolno. Dziękuję bardzo za oglądanie i cóż, widzimy się w następnych odcinkach. Ja żegnam się z wami. Do zobaczenia, cześć. I nie zapomnijcie o subskrypcji.